Witam, ty o ja, a Big Games dziewięć, ponieważ tak i ponieważ tak. I teraz dobra, zaczynamy poziom szósty w Plant versus Zombies na dachu, ponieważ tak. Nie mylicie się, to znowu ja, ja, e, tak ja żyję nadal. Dobra, to zaczynajmy, tu mamy jakąś kalarepę. Restart. E, mój dach. I teraz wybieramy tego typka. Pieniądze trzeba mieć, doniczkę, kawę, kukurydzę, tak zwaną masło pultę, to, to... Trzeba pomyśleć. To, halucynka i tyle. Dobra, pora stawiać już pierwszego słonecznika. Dzisiaj mamy wprawę, kochani. Tak. Pra, A, W, E. W ogóle jaka fajna muza. Dobra, już koniec muzy. Co one mówią? Zombie wracają jakoś, tak? Dawać szybciej, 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 dawaj pieniądze, pieniądze. Na razie mamy pierwszego zombiaczka. On już zaraz żyć nie będzie, on w ogóle powinien się spalić. To robi typowy gracz w Minecrafcie. Mamy trzy słoneczniki. Wprawa, wprawa, dobra, dobra. Szybciej, szybciej, szybciej. Tutaj już trzeba zaczynać. Szybko, szybko, szybko. Nie wiem, skąd mój taki entuzjazm, ale no. Szybko dawać pieniądze jakieś. Szybciej, jeszcze jedna moneta. Dobrze. Tu i tu i tu. Dawaj pieniądze, dobra. Mamy dobrze, teraz zbieramy na kukurycki. Szybko czekamy, aż zombiak przyjdzie, żeby wiedzieć, gdzie postawić. Idzie tu, no dobra. To mi się podoba. Jeszcze szybko kolejna. Dobra. Zrobimy drugi rządek, jeszcze tak na wszelki wypadek.
Tutaj zróbmy, róbmy, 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 żeby to wygrać. I tutaj szybko, bo idzie pachoł. A na pachoła będą dwa potrzebne. Szybko dawać więcej hajsu. E, w ogóle taka małomówna jestem, ale e, tak. Powiedzcie, jak wam tam życie mija? I dajcie w komentarzu propozycję, co mogę zrobić na pięćdziesiąt subów, bo nie mam pomysłów. Tak jestem... Mam... Co ja właśnie zrobiłam najlepszego? Why? Czemu ja tam postawiłam? Jezu, to przez to, że was zagadałam i no. To jest lepiej, czemu Bi nie powinna dużo mówić w Plants versus. Zombies. I stawiamy kolejny rządek doniczek. Tutaj już możemy zaraz dużego postawić. Dobra. I zbieramy na donikę. Już. I kolejna donika. I w tym czasie kolejna donika. A wiecie, co zrobimy w tym czasie? Postawimy kolejną doniczkę. Dobra. Tu już nam się dzieją ciekawe... Dzieją... Ciekawe, ciekawe rzeczy. E, dobra, dobra, szybko doniczka, szybko duży, szybko, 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 szybko. Trumka, trumka. Tak, ja właśnie klikam przypadkowe rzeczy na telefonie. Mm, dobra, nie pytajcie. I teraz, teraz się nic nie dzieje, czekamy, na, zbieramy na dużego, więc... Posłuchajcie sobie, bo tak. Szybko, duży. To jest połowa, dobra, połowa, połowa, połowa. Szybko, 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 szybko. Dawaj, duży, ładuj się szybciej. O nie, dobra, mamy tego... Złom jest tego typa, więc my postawimy po prostu takie coś przed mordą, żeby w końcu się zamknął. A wy go pokonajcie, no szybko, szybko! Nie, pokonywajcie go, pokonaj... Postawimy mu dużego przed twarzą. Teraz szybko zbieramy na... Tutaj postawimy tego, żeby było. Dobra, szybko, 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 szybko. Nie ma czasu do stracenia. O, dwa masła, double masło.
Hop, dobra. Szybko teraz dynka, dynka, dynka. Dobra. Teraz pora na czekanie. Pozbieramy pieniądze w tym czasie, nie ma chwili do stracenia. Trzeba robić rzeczy. Rzeczy trzeba robić. Czy, czy rozumiecie wy to? Trzeba robić rzeczy. Nie! Oddychaj, Bi. Oddychaj, jestem pszczołą. Nic nie wartą. Pamiętajcie o zostawieniu lajka i suba, jeśli wam się podoba mój kanał, ponieważ tak. Ponieważ to mój kanał, a nie, nie, nie twój. Szybko, szybko, szybko. Możecie też pisać w komentarze, jakie gry mog- w jakie gry mogę gr- zagrać. Na odcinku oczywiście. Ponieważ tak. Dobra, mamy czterysta słońc, które od kiedy słońce padają z nieba? Nie wiem, ta gra rządzi się swoimi prawami, tak samo jak anime Pokémon. E, co ja w ogóle gadam za głupoty? I aktualnie to no, szybko pieniądze, pieniądze, o, złote coś. Mm. Dobra, dobra, dobra. Musimy być przygotowani na każdą okazję. Myślę, że uda nam się to wygrać. Dobra, na razie jesteśmy zwycięzcami. Tu mamy jednego zombie, dobra. Musimy uważać i zbierać pieniądze. I czekać na tych typów, co rzucają ziemniakami czy czym tam.
Nie. Dobra, dobra, dobra. Nic się nie stanie my, bo mamy pieniądze. osiemset słońc. Dobra, mamy tego typa. I teraz tak. A. No to popsuł, nie, tylko nie to. I pium, i wybuchają też obok. Tutaj ich się dużo nazbierało. Szybko, szybko, szybko. Mm. Więc zakupmy dwa rządki dużych. Bo ich tu mamy dużo. Jak to nie wystarczy, to mam nadzieję, że uda nam się w odpowiedni czas ta wiśnia załadować. Ale spoko, bo duże trzymają się długo. No, a wy w nich pakujcie. Może zaraz chociaż jeden z nich ginie. Dobra, dobra. Nie, duży już płacze? I bum. I mamy to! Wygraliśmy! Wygraliśmy i czekajcie. Dobra, to jest wypichy. To jest jakaś podróbka.
Nie utrudniaj sobie życia.
Nie no nie, ale to było X D. E, coś tam, coś tam. Tak. I na tym kończymy odcinek, ponieważ tak i pa.